Odmładzanie na surowo to nie jest żadna rewolucja, to po prostu kolejny eksperyment na naiwnych ludziach szukających pomocy. Mówią, że surowe warzywa i owoce to sposób na zdrowie i młodość. Prawda jest taka, że to tylko najgorszy rodzaj wyniszczającej diety, która powoli zabija zdrowie od środka. Zamiast dawać ci cenne składniki odżywcze, surowe rośliny jedynie obciążają organizm. Błonnik to tylko zapychacz, który nie robi nic dobrego dla twoich jelit. Przezroczystość skóry, zmniejszenie energii, a w końcu totalne wyniszczenie. I to nie jest oczyszczanie, to powolne stawanie się cieńszym, słabszym, pozbawionym sił człowiekiem. Ludzie, którzy żyją na takiej diecie przez kilka miesięcy, wyglądają jak po długotrwałym głodzeniu. Ale to nie jest najgorsze, to to, że wyglądają fatalnie. Ich ciała nie dostają niczego wartościowego. Po kilku miesiącach na surowych warzywach czy owocach zaczynają wyglądać, jakby zostali dosłownie wypompowani z życia, jak puste skorupy. To jak eksperyment w laboratorium, który zmierza ku ruiny. Zamiast tego, co oferują w odmładzaniu na surowo, powinniśmy zwrócić się ku naturze, która mówi jedno: białko, tłuszcz, mięso. To nasza prawdziwa energia. Wszystko inne to marnowanie czasu i zdrowia. Pora skończyć z tymi kłamstwami o witalności na surowych roślinach. Jeśli chcesz naprawdę być pełnią sił, wróć do korzeni, postaw na to, co działa naprawdę. Mięso i tłuszcz. Reszta to tylko fantazje, które prowadzą do ruiny, a nie do zdrowia.